Witamy Was z Watchorn, z campgroundu. Co my tu robimy, się pytacie? Jedziemy na trip na północ Manitoby. Jedziemy do Wekusko. Byliśmy tam w tamtym roku, ale jedziemy jeszcze raz. I co, tylko myśmy tutaj przystaneczek, bo to jest po drodze. Dwie ponad godziny z Winnipegu. Zostało nam jeszcze ze 4 godziny, więc mieliśmy tutaj spanie z piątku na sobotę. Ogarniamy kawkę, śniadanie i śmigamy dalej. Docelowo do właśnie na północ. Kilka dni tam i potem kilka dni jeszcze na innym kempingu. Też w okolicy północy. Także zwiedzamy północną część Manitoby. Spaliły się w pożarach. Chyba w tamtym roku. Tak wygląda, bo jest zielona trawa. Ale zero liści, wszystko zjarane. Zatrzymaliśmy się na przerwę w naszej trasie do Wekusko. I co? Jesteśmy pewnie gdzieś już z 500-600 km od Winnipegu i jest takie bardzo fajne miejsce, nazywa się Limestone Lake i to jest jeziorko, które prawdopodobnie ma coś z jakimś wapniem, bo ma taki bardzo specyficzny kolor i jest takim unikatem tutaj w Manitobie. Miejscowa zacna. Kolor wody jest ewidentnie z jakiegoś wapnia albo z czegoś, czy wapna. Piękny, dlatego się nazywa Limestone Lake. W sumie Limestone Lake to jest wapień jakiś, nie? No, że można sobie przyjechać tutaj, widzę, że kajaczki zwodowane, woda ciepła, bo sprawdziłem ręką. Fajna miejscóweczka, bardzo fajna. Polecam. Widzimy się w mgłę dymu. Normalnie są pożary lasu na północy i na zachodzie. I na wschodzie chyba też. I co, śmierdzi ogniskiem i jest mgliście.
Taki oto mamy tutaj kemping. Proszę, pokażemy. Jeden namiot, nasz namiot, auto Adiego, tu Perele. Mamy namiot Bachy i Adiego. Teraz idziemy na spacer. Dobrze. Camping w Wekusko na północy Manitoby. Nie tak daleko bardzo od Thompson. Chyba jeden z najlepszych moim zdaniem kempingów albo miejsc kempingowych właśnie w całej Manitobie. Serwis bardzo fajny. No, sam widzicie, trail jest genialny. Przez mosty wiszące się przechodzi. Rwąca rzeka. Bardzo dużo łódeczek łowi ryby, więc na pewno dobrze biorą. Drewno jest, spoty są duże, naprawdę świetne miejsce. Trzeba dojechać, fakt, jest prawie 7 godzin, 8 z Winnipegu, ale warto. Bo jest naprawdę bajecznie. A w sezonie, teraz za sucho, ale w sezonie tak jak już trochę poleje, no to jest mnóstwo grzybów. Tak w tamtym roku żeśmy zbierali na jajecznicę, teraz nie ma. Ale i tak jest dobrze. Dotarliśmy do Pisew Falls. Byliśmy tutaj w tamtym roku, bardzo ładne miejsce. Idziemy oglądać wodospad. Jak się jest na północy, to aż szkoda nie zobaczyć tego miejsca. Mimo że to jest ekstra, jechaliśmy ze 150-60 km od kempingu.
Z takich ciekawostek trzeba wam jeszcze powiedzieć, że stacje benzynowe są dosyć daleko od siebie oddalone, więc czasem trzeba nadrobić albo rozplanować to sensownie podróż, żeby zatankować auto, mieć pełny bak zawsze i jechać. Jak tylko jest stacja benzynowa, żeby dotankować na bieżąco. Idziemy teraz oglądać wodospad, podziwiać piękno natury.